Witam. W tym filmiku krótko o wyłączaniu czynnika przed znak pierwiastka, czyli inaczej zastępowaniu liczby niewymiernej poprzez iloczyn liczby wymiernej i troszkę mniejszej liczby niewymiernej. Jak to zrobić? Jednym ze sposobów jest zapisanie tej liczby, która jest pod pierwiastkiem, jako iloczynu liczby, z której istnieje, no powiedzmy w cudzysłowie, taki ładny pierwiastek, z której jesteśmy w stanie wyłączyć pierwiastek, wyznaczyć pierwiastek, a takiej mniejszej liczby, z której tego pierwiastka nie wyznaczymy. pięćdziesiąt to na przykład dwadzieścia pięć razy dwa. Pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć, pierwiastka z dwóch, no nie znamy dokładnie, możemy przybliżyć i mamy pięć pierwiastków z dwóch. I w tym momencie wyłączyliśmy czynnik przed znak pierwiastka. czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, piętnaście razy trzy, ale ani z piętnastu, ani z trzech nie znajdziemy ładnego pierwiastka, więc szukamy dalej. dziewięć razy pięć. Pierwiastek z dziewiątki to trzy, a z piątki to jest jakaś liczba niewymierna, zostawiamy pod pierwiastkiem. A co jeśli ten iloczyn nie jest taki oczywisty? A co jeśli e, szukam w pamięci, nie wiem, jak przedstawić liczbę czterdzieści pięć? Otóż tu przychodzi z odsieczą rozkład na czynniki pierwsze. czterdzieści pięć mogę podzielić na trzy i to będzie piętnaście. piętnaście mogę też podzielić na trzy, a piszę przez pięć, podzielić na trzy i to będzie pięć. pięć już mogę podzielić tylko przez pięć i zostaje jedynka. Ponieważ pierwiastek jest kwadratowy, wyznaczam sobie pary. Mam tu parę trójek, jedna liczba jest bez pary, więc mam trzy pierwiastki z pięciu. Tutaj będę miała trzy wyłączone przed znak pierwiastka, a piątka zostaje pod pierwiastkiem. Spójrzcie, mam tutaj pierwiastek z dziewięćdziesiąt dziewięć. Mogę zrobić rozkład, jeśli chcę. dziewięćdziesiąt dziewięć podzieli się na trzy, to będzie trzydzieści trzy. trzydzieści trzy podzieli się na trzy i to będzie jedenaście. No i jedenaście już tylko na jedenaście. Mam trzy pierwiastki z jedenastu. Chociaż nie oszukujmy się, dziewięćdziesiąt dziewięć to bardzo wybitnie kojarzy się z dziewięć razy jedenaście. Ale rozkład na czynniki pierwsze może stać się tak naprawdę jedynym sposobem, aby wybrnąć z takich pierwiastków, jakie pokazałam, jakie zapisałam tutaj. Bo tak na przykład pierwiastek z trzysta pięćdziesiąt dwa, no nie wiem, jak przedstawić trzysta pięćdziesiąt dwa, żeby wyłączyć czynnik przed znak pierwiastka. Przyda mi się kalkulator, a do tego, zobaczcie, robię rozkład na czynniki pierwsze. Mam trzysta pięćdziesiąt dwa, na początek podzielę na dwa.
Na dwa to mam sto siedemdziesiąt sześć. Dzielę na dwa, mam osiemdziesiąt osiem. osiemdziesiąt dwa jeszcze na dwa, mam czterdzieści cztery. czterdzieści cztery jeszcze na dwa to mam dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa jeszcze na dwa mam jedenaście. No i jedenaście podzieli się już tylko przez jedenaście, bo to jest liczba pierwsza. Spójrzcie, co robimy. Łączymy w pary te same liczby. Mam parę dwójek, więc tego będę mieć dwa. Mam parę dwójek, więc tego będę mieć dwa. To znaczy, że przed pierwiastkiem będę miała liczbę dwa razy dwa, czyli cztery pierwiastki. I teraz zobaczcie z ilu. Jeśli zostają mi jakieś liczby bez pary, wymnażam je i zapisuję pod pierwiastkiem, czyli z dwudziestu dwóch. Mamy trzysta osiemdziesiąt, no nic nie szkodzi, biorę trzysta osiemdziesiąt i robię rozkład liczby trzysta pięćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, przepraszam, dzielę na dwa, mam sto dziewięćdziesiąt. Jeszcze na dwa mam dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt pięć pójdzie chyba tylko na pięć. Mam. No i to niestety jest dziewiętnaście. Niestety albo stety, to też jest liczba niewymie-, to liczba pierwsza, więc tylko przez dziewiętnaście. Okazało się, że tutaj mogę wyłączyć przed znak pierwiastka tylko i wyłącznie dwa pierwiastki, będą dwa z. I teraz zobaczcie, jeśli zostały mi jakieś bez pary, wymnażam je, więc pięć razy dziewiętnaście, no to dziewięćdziesiąt pięć. Rozkład na czynniki przyda nam się tak naprawdę w każdej sytuacji, kiedy tylko przychodzi tutaj policzyć, <clears throat> przepraszam, czy wyznaczyć jakiś yy, czynnik przed znak pierwiastka. No powiedzmy, trafia nam się pierwiastek czterdziestu ośmiu. Moglibyśmy jakoś szybko przedstawić w postaci iloczynu, ale tak naprawdę spójrzcie, rozkład na czynniki liczby czterdzieści osiem będzie bardzo szybki. Na dwa dwanaście, na dwa sześć, na dwa trzy i na trzy jeden. Jakie mam pary? Para dwójek, czyli mam z tego dwa, para dwójek, czyli mam dwa. Zostaje jedna liczba, czyli trójka. Robimy dwa razy dwa, cztery pierwiastki z trzech. I tak na... <coughs> przepraszam. I tak naprawdę dowolna liczba, która by nam się trafiła pod pierwiastkiem, możemy ją wziąć i spróbować zrobić rozkład. No powiedzmy, weźmy sobie jeszcze jakąś liczbę, no na przykład czterysta pięćdziesiąt. Weźmy czterysta pięćdziesiąt.
Więc robię rozkład liczby czterysta pięćdziesiąt na dwa to dwieście dwadzieścia pięć. dwieście dwadzieścia pięć, moi drodzy, pójdzie bodajże na trzy. Podzieli się na trzy, to będzie siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć na trzy to dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć na pięć to pięć i pięć na pięć to jeden. Biorę w pary te same liczby, tym razem to jest piątka i trójka. Dwójka zostaje bez pary, więc zobaczcie, pierwiastek z czterysta pięćdziesiąt, trzy razy pięć, piętnaście pierwiastków z dwóch. Więc czy macie dużą liczbę pod pierwiastkiem, czy mniejszą, wyłączanie przedznak pierwiastka możemy sprowadzić do zrobienia dłuższego czy krótszego rozkładu na, na czynniki. Jeśli mamy pierwiastek kwadratowy, łączymy w pary te same liczby i, że tak powiem, no, ta para, jeśli tych par jest kilka, zobaczcie, tak jak tutaj miałam parę trójek, parę piątek, więc robię trzy razy pięć. Liczby, które zostają bez par, zostają pod pierwiastkiem. Jeśli jest ich kilka, po prostu musimy je przez siebie przemnożyć. Identycznie będzie wyglądała sytuacja, jeśli pierwiastek będzie innego stopnia niż drugi. E, powiedzmy, będzie pierwiastek trzeciego stopnia, ach no powiedzmy z czterdziestu ośmiu. Gdzieś tu czterdzieści osiem miałam, ale powiedzmy zrobię jeszcze raz czterdzieści osiem na dwa, dwadzieścia cztery, na dwa, dwanaście, na dwa, sześć, na dwa, trzy, na trzy, jeden. Ale zmienia się tylko y, kwestia łączenia. Jeśli mam pierwiastek trzeciego stopnia, łączę w trójki, więc mam parę trój, je, znaczy par, mam tutaj jedną trójkę, więc będę mieć dwa pierwiastki trzeciego stopnia, a wszystko, co w trójkę nie połączyłam, dwa razy trzy, sześć. I tak naprawdę jesteście w stanie wyznaczyć przedznak pierwiastka, czynnik, nawet jeśli ten pierwiastek jest stopnia tak naprawdę no, dowolnego. Więc uwaga, rozkład na czynniki pierwsze ma Wam ułatwić sytuację. Jeśli od razu wiecie, jaki iloczyn jesteście w stanie przedstawić, to oczywiście tak będzie szybciej. Pierwiastek z ośmiu to pierwiastek z cztery razy dwa, czyli dwa pierwiastki z dwóch. Jeśli nie jesteście pewni, pamiętajcie, zawsze możecie zrobić rozkład. Na pewno Wam to pomoże, ułatwi, no i być może zobrazuje. Bardzo dziękuję.